Siemano, z tej strony Janek. Wiem, że dawno nie nagrywałam, ale dzisiaj jesteśmy w Brawl Stars. Tak, oto właśnie jesteśmy w Brawl Stars. Jeżeli wam zostawcie dziesięć łapek w górę, jeżeli wam ta seria się spodoba, albo pięć. Jeżeli będzie dużo łapek w górę, to zobaczę, że wam ta seria się spodoba, a jeżeli nie, to i tak ją będę nagrywał. Ale po prostu jesteśmy w Brawl Stars, tak. Moja gra, ja już w nią gram, mam już dwa tysiące siedemset dwie puszki. A dzisiaj sobie pogramy, mam już osiemnastu brawlerów, czyli zadymiarzy. I patrzcie, mam już mityka Gina, Mortisa, też mityk. Piper jest epic, Daryl jest bardzo rzadki, Penny jest bardzo rzadka, Carl jest bardzo rzadki, Rico bardzo rzadki, Rosa rzadki, Poco rzadki, Dynamike nagroda Alei Pucharków, czyli postać za dwa tysiące, El Primo rzadki, ale bardzo dobry, Barley rzadki, Brock mm, z Alei Pucharów za tysiąc i Jessie z Alei Pucharów za pięćset i Bull z Alei Pucharów za dwieście pięćdziesiąt, czyli zadymiarz początkowy, czyli nawet nic nie trzeba zbierać, od razu ją masz. Nita, Aleja, Aleja Pucharów za dziesięć pucharków, a Colt za sześćdziesiąt. Mam już na nim piętnastą rangę, mam do niego wszystkie skiny. No dobra, oprócz jednego, bo jest nowy. Brakuje nam tylko wszystkich legend i jednego mityka, trzech epików i koniec. Ale jeszcze mam Aleję Pucharów. Ale to jest za trzy tysiące, bo Tig jest za cztery, osiem bit jest za sześć. Tak? A więc napiszcie w komentarzu, czy wam ta się seria podoba. Bo myślę, że tak. Więc zagrajmy sobie moją ulubioną postacię, albo pokażę wam wszystkie postacie. A tu są jeszcze tryby. Zbiory klejnotów, starcie, zadyma, wielka gra, oblężenie i eliminacja. Są inne jeszcze tryby, ale na razie są to. Więc grajmy sobie Shelly. Za to się dostaje oczywiście pucharki za wygraną. No to gramy. No to jest pierwszy odcinek mój z Brawl Stars, więc więc no nie będę, no więc myślę, że wam się spodoba. Myślę, że wam się spodoba. Zainstaluję się sobie tą zainstaluję się sobie tą aplikację, pisze się to Bro, Brawl Stars. Dobra, pani Rosa.
Tam jest Rosa, jakby coś. Ja ją mam. Mm. Tam jest Nita, to jest Nita. Ona ma miśka takiego na ulta. To jest Bibi, ta co macha tym mieczem. Tym kijem. To jest Bibi. To jest Poco, jakby ktoś nie wiedział. Właśnie go bijam. Mam Poco. Ma cztery Power Cubesy. Power Cubesy są ważne. Jeśli ktoś nie wie, co to jest, to to jest takie coś, że dodaje nam punkty życia. Uleczył mnie. Zginąłem niestety. Ale na szczęście może będzie minus jeden, ale... O, plus dwa na Shelly. Spoko. Ranga siódma, bo ja nią nie gram Shelką. Zmierz początkowy, ale nie poszło mi najlepiej, bo ja w ogóle nie gram. No, ale moja najlepsza postać to Gene, który mi dropnął jakieś przedwczoraj, jeszcze wczoraj. Także możemy zaraz sobie zagrać Nito. Mam skina i myślę, że zagram skinem. Tak. No i właśnie już ile ten odcinek ma? cztery minutki, żeby on nie był za długi, więc będzie jakieś dwanaście może minut i skończymy go. No dobra, to lecimy. Zostawcie łapki w górę, naprawdę, bo ja naprawdę dla was tu nagrywam. Wiem, że dawno nie było tych odcinków, ale no nie mam czasu, szkoła i, i czasu nie ma. Jeszcze mnie Dynamike odepchnął. Mam Dynamike'a z dwa tysiące. To jest ten. Tam jest Brock. On jest bardzo dobry. Ja gram teraz Nitą. I ktoś ogarnia Brawl Stars, to wie. Ale tłumaczę, bo ktoś może nie wiedzieć. Mamy Power Cube'y. Okej, mam dużo życia. To jest takie coś, Power Cubes na życie. A ult to jest taki, to, to tutaj, to co jest prawie załadowane teraz. I to jest właśnie ult. Czyli taka moc dodatkowa. Mi to jest fajna. Mi się nią dobrze gra. Zostało trzech zadymiarzy, bo ja jestem czwartym. Tu piszę w lewym górnym rogu. Tam jest Dynamike. Dobra, Brock, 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 Brock. Się bił z Rico i wielkie starcie ma. O dobra, on ma jeden cube. Chyba. Czekaj, tak, on ma jeden. On ma jeden power cube.
No idź. Jak zginę, to się nie śmiejcie, bo będzie dużo i tak pucharów. Dobra, wygrałem. To jest ult właśnie. Te takie żółte to były. Tu jest dziesięć pucharów. Dziewiąta ranga. Na nicie. Spoko. No tak, ty. Tu można mieć skrzyneczki, właśnie to są, ale to trzeba uzbierać za punkty żetony. Trzeba mieć sto. Teraz zagrajmy Coltem, moją ulubioną postacią. Mam wszystkie skiny z niego, naprawdę. Ale ja uwielbiam Bandita Colt, więc z nim zagram. On jest kozacki. Ja wam pokażę Piper, ale Piper na tą mapę nie jest dobra. Ale fajnie, bo są duże skrzynek jest na tej mapie. To mi się akurat tej mapy podoba. No. I możecie, pamiętajcie, aby to im z ból, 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 ból. Pamiętajcie, aby subskrybować ten kanał. Ja was do tego nie zmuszam, to jest dobrowolnie. Ale najlepiej by było, żebyście to zrobili. Zainstalujcie sobie, wpadajcie do teamu, wpadajcie do klubu. Jak ktoś ma tą grę, wpadajcie do klubu. Klubu, klub się nazywa, o to jest ult, teraz go używam ulta. Wpadajcie do klubu. Klub się nazywa na razie Pol... nie powiem, bo nie powiem po prostu. I ja po prostu wpadajcie do klubu, powiem wam Team Jasiek. Wpadajcie do takiego klubu. Dobra, ult, ult, ult. Dojechana, spoko. Dobra. Rozwalona szelka. Dobra, El Primo. Dobra. Zostało jeszcze dwóch zadymiarzy. Mamy już osiem power cubesów. Tak dużo. Ale miałam dwadzieścia, miałam więcej. Czekaj, ile ten odcinek już ma? Minut? osiem minut, dobra. Zaraz go kończymy. No, może jeszcze będzie następny odcinek. Nie, kurde, Rosa, Rosa, ale mnie dojechała. Z krzaków. Dobra. Nic się nie stało, plus sześć pucharów, spoko jest. Zainstalujecie sobie tą aplikację, bardzo polecam. To jest właśnie ta aleja pucharków. Teraz za niedługo wbiję tego pana, bo tu miałam Dynamike'a, jakby się ktoś mi nie wierzył, wydarzenie. Brock, oczywiście.
Tu są Jessie za pięćset, widzicie, Bull za dwieście pięćdziesiąt i Colt za sześćdziesiąt, widzicie, Nita za dziesięć, no. Tu można ustawiać sobie różne rzeczy. Tu zalogujcie się do Supercella, dostaniecie skina za darmo. Zaraz wam go pokażę. Aha, pokażę wam już wszystkie skiny moje. On jest za darmo, ten skin akurat. Ja mam skina do Mortisa, są też od razu. Taki jest i taki. One są od razu. Do Piper mam takiego, one są za gwiezdne żetony. Do Daryla nie mam skina, bo nie ma w ogóle. Do Penny nie mam też. Nie posiadam skina. Po prostu Penny nie gram, tak? I dlatego mam ją na takiej małej randze. Nie, że mi nie przed chwilą dropła, tylko po prostu jej nie gram. Ile ten odcinek już ma? Dobra, zaraz go kończymy, bo będzie za długi. Karl, Karl, do Karla nie mam skina, bo ja już Karlem nie gram. Do Rico niestety nie posiadam skina. Do Rose nie ma w ogóle skina. Do Poco także nie posiadam skina. Do Dynamike'a też, bo mi się nie podoba. Chyba że ten y, inny, ten taki kucharz, ale go nie mam, poza tym on jest za drogi. Do El Primo posiadam skina. El Primo, a to jest El Rudo Primo. Do Barleya posiadam tylko tego skina, a to jest normalny Barley, tego skina. Do Broka posiadam plażowicza Broka. O. Do Bulla posiadam futbolistę Bulla, to jest normalny Bull. Do Jessie posiadam letnia Jessie i normalną Jessie. Do Shelly nie posiadam skina. Do Nity posiadam Pandenitę, trzydzieści gemów. Do Colta wszystkie skiny. Za gwiezdne żetony i no. To są gemy to. Można je kupić w sklepie lub dostać ze skrzynek. Tu można kupować skiny. Tu są, można za te gwiezdne żetony, co są tutaj za trzysta. Dobra, już zaraz ten odcinek kończymy. Tu są właśnie te gemy. Ojej, przez przypadek chciałem kupić dwa tysiące. Dobra, tu są gemy, można, jest dowolna ilość, właśnie tyle kosztuje, możecie zobaczyć. Tu można kupywać punkty mocy, w sensie te monety. No. I tu można kupywać te punkty mocy za pieniądze, po prostu takie Brawl Starsowe. No, także my już będziemy kończyć. A ja, a pożegnam was mój nowy zadymiarz Jean. Także, no, do widzenia. Pa, pa!